Konfederacja, wolność i niepodległość.
Dzień dobry, proszę Państwa. Zacznę może od tej sytuacji, która jest no tutaj dynamiczna, więc zaraz nakreślimy, o co chodzi, ale w tej chwili widzimy tutaj most drewniany, który jest zarwany i teraz widzimy, jak przepływają pod nim kajaki i Państwo no, są narażeni na utratę zdrowia i życia. W tym momencie ci ludzie w ogóle nie powinni tutaj płynąć, a prowadzący firmę powinien im o tym powiedzieć. No most może spaść na głowę. Niedawno w lipcu, 7 lipca bodajże, pękła kolejna belka i się przerwało. To może stać się w każdym momencie, więc właściciele firm w ogóle nie powinni puszczać tutaj tych kajaków. No jest to narażenie na bezpośrednie utraty życia albo zdrowia, także nie powinno tego w ogóle być. Natomiast no, żeby określić miejsce, gdzie to jest, no bo to była sytuacja dynamiczna, widzieliśmy ludzi, którzy płynęli, my chcieliśmy to zarejestrować, pokazać oficjalnie, jak to wygląda, inaczej byśmy nie zdążyli. Jesteśmy teraz w miejscowości Żarnowiec Wybudowanie. Most znajduje się na rzece Piaśnica. Ten proceder trwa już od wielu, wielu miesięcy. Dla tych Państwa, co nie wiedzą, jest to gmina Krokowa, powiat pucki. Próbowaliśmy dzisiaj dokonać jakiejkolwiek interwencji związanej z zabezpieczeniem tego mostu, chociażby przez strażaków. Była na miejscu policja. Spisano protokół, bo tu jest bezpośrednie narażenie na niebezpieczeństwo utraty życia i zdrowia. Nie, żeby zabezpieczyli chociaż bynajmniej by siatką, żeby nie można było przepływać. No niestety nie zdołało się tego zrobić. Odmówiono nawet przyjazdu przez Państwową Straż Pożarną, żeby zobaczyła i przyciągnęła siatkę, chociażby rybacką, żeby ludzie nie wpływali. No widać, jest taśma zabezpieczająca przez policję, no właściwie tego może ostrzegająca i tak ludzie płynący z góry nie wiedzą, o co chodzi, podpływają pod to, most grozi zawaleniu na głowę, można stracić życie, zdrowie, tak jak napisałem, a jeżeli tam pływa wiele kajaków, wszystko się potopi, nawet z dziećmi ludzie i dojdzie do tragedii. Tłumaczę się w ten sposób, że most ma być lada dzień rozebrany i wszystko jest w porządku. Nikt nie poczuwa się do obowiązku zabezpieczenia do tego czasu. Ponadto na moście są umieszczone tabliczki informujące, że nawet nie wolno po nim chodzić. Więc jak ci ludzie przepływają, to no, nie widzą, czy ktoś już stoi przy moście i chce przejść i często bywa tak, że ktoś wchodzi, jedzie rowerem, jest to kilka osób, mimo że są tablice ostrzegawcze, no <laughs> ludzie i tak sobie lekceważą i przechodzą, ale nie dość, że zagrażają sobie, to zagrażają tym, którzy akurat w tym czasie pod mostem przepływają. Sytuacja trwa od kilku miesięcy, no, jest bardzo skomplikowana, nie ma osób, które no, chciałyby podjąć jakiekolwiek czynności do usunięcia zagrożenia natychmiast. W związku z powyższym no, w tej chwili nagrywamy ten film.
Chcielibyśmy, żebyście Państwo zobaczyli, ocenili i przestrzegamy, przede wszystkim przestrzegamy, bo to jest najważniejsze, korzystajcie z usług dopiero od tego momentu, albo kajaki przeprowadzajcie przez ulicę i wodujcie je tutaj dalej, ponieważ jak coś się stanie, to już będzie za późno, a wasze życie i zdrowie jest najważniejsze. Widać, że dla firm, które są tam wyżej, te kajaki puszczają. W jaki sposób, to już nie będziemy w tej chwili omawiać, ale liczy się tylko chyba pieniądz i nic więcej. Ja bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Piotr Bruc, Konfederacja. Dzisiejszą interwencję przeprowadzałem razem z kolegą Jarosławem Browarek. Miejmy nadzieję, że sytuacja niedługo się wyjaśni, a
Konfederacja, wolność i niepodległość.